My już teraz wracamy do studia. Ze mną Marcin Gwóźdź, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie pośle, przygotowany pan jest na zaprzysiężenie Karola Nawrockiego?
No cóż, ja myślę, że każdy parlamentarzysta nie może się doczekać, bo jednak Zgromadzenie Narodowe, zaprzysiężenie nowego prezydenta to jest ogromne wydarzenie. Oczywiście przygotowujemy się, będę obecny, czekam z niecierpliwością.
Pewnie niektórzy nie mogą się doczekać także zakłócenia przebiegu tych uroczystości. Spodziewa się pan jakichś prowokacji w trakcie tego zaprzysiężenia?
Szczerze? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie. Proszę państwa, no jesteśmy w takiej sytuacji, że Karol Nawrocki 6 sierpnia po zaprzysiężeniu obejmie urząd prezydenta. Ja naprawdę dziwię się wszystkim tym, którzy jeszcze dzisiaj mają jakiekolwiek wątpliwości i liczą na to, że może dojść do jakiegoś zakłócenia.
A jakieś okrzyki w trakcie tego zaprzysiężenia na sali plenarnej wśród posłów koalicji 13 grudnia?
Nie, no panie redaktorze, no nie demonizujmy, tak? No ja wierzę, że jednak koledzy po drugiej stronie sali, koledzy jednak wytrzymają presję, wytrzymają ten moment. Wszyscy parlamentarzyści będą obecni, mam nadzieję, i zachowają się tak, jak ta chwila wymaga od każdego z nas, czyli z szacunkiem, ze zrozumieniem. Ja w to głęboko wierzę. Oczywiście ważne jest też to, aby wielu Polaków przyjechało 6 sierpnia, żeby uczestniczyć i współuczestniczyć w tej uroczystej chwili. To jest bardzo ważne, dlatego wszystkich bardzo serdecznie zapraszam do Warszawy.
Poseł głębokiej wiary, to ja zapytam właśnie o to, co przed Sejmem będzie się działo. Czy tam do jakiejś prowokacji może dojść? Czy jakieś takie grupy prowokatorów pojawią się i przed samym Sejmem? Czy też pan głęboko wierzy, panie pośle, że tam też nic się nie wydarzy?
Chciałbym, panie redaktorze, żeby tak się stało, żeby to wszystko było w jak największej zgodzie narodowej. Tego bym sobie życzył i wszystkim Polakom bym tego życzył. No ale niestety myślę, że tutaj może dojść do jakichś incydentów, ale przecież służby doskonale o tym wiedzą, więc mam nadzieję, że wszyscy ze zrozumieniem i w atmosferze takiego święta przyjmiemy naszego nowego prezydenta, już nie prezydenta elekta, ale prezydenta po zaprzysiężeniu, pana Karola Nawrockiego.
A kwestię zamachu stanu ktoś rozliczy, ktoś stanie przed obliczem wymiaru sprawiedliwości.
Bardzo chciałbym.
Mówię oczywiście o kwestii przekonywania marszałka Szymona Hołowni, by do takiego zamachu stanu doszło.
Bardzo. Drodzy Państwo, dla mnie sprawa jest niezwykle prosta. Jeżeli dochodziło do takiej sytuacji, że marszałek Hołownia był namawiany, czy była wywierana jakakolwiek presja przez osoby pełniące funkcje, bo tu też trzeba to rozdzielić, osoby, które nie pełnią funkcji publicznych i osoby, które pełnią funkcję publiczną. Jeżeli dochodziło do takiej sytuacji i presji na marszałka, czy w usiłowania zmiany wyniku wyborów, no to tutaj to jest Trybunał Stanu definitywnie. Jeżeli tutaj osoby, które pełnią jakiekolwiek funkcje publiczne, dopuszczały się tego, myślę, że marszałek Hołownia powinien ujawnić nazwiska, powinien ujawnić fakty. Jeżeli do tego dochodziło...
Ale w tym Sejmie chyba będzie to trudne, by postawić te osoby przed Trybunałem Stanu.
Panie redaktorze, trzeba mówić i idee muszą być wypowiedziane, tak?
Przyszły Sejm?
Jeżeli jest problem, trzeba o tym problemie mówić, trzeba mówić o tym problemie głośno. Jeżeli będą na to dowody, jeżeli tak się stało, ja tego nie wiem. Nie chciałbym, żeby tak było, ale jeżeli tak było i są na to dowody, pan marszałek Hołownia jest w stanie to udowodnić, no to jednak konsekwencje powinny być. To wszyscy jesteśmy równi według prawa.
Pana Tadeusza pan czytał?
Czytałem.
No to teraz resort edukacji wycofał się z tego projektu, ale także to dzięki presji telewizji w Polsce. Barbara Nowacka chciała wprowadzić taką deformę edukacyjną polegającą na tym, że klasy 4-6 nie będą miały żadnych lektur obowiązkowych, klasy 7-8 będą miały tylko 3 dłuższe pozycje, a pana Tadeusza we fragmentach.
Znaczy, drodzy Państwo, no, Polska rozpoczyna się nie w Ministerstwie Obrony, ale w Ministerstwie Edukacji. Jeżeli my nie przygotujemy naszej młodzieży, jeżeli nie wykształcimy ich w duchu patriotycznym, to Polska prawdopodobnie w perspektywie czasu przestanie istnieć. No przecież wielcy nasi autorzy, którzy walczyli o to, Polska była pod zaborami, ale ten duch został zasiany poprzez edukację, to pragnienie do wolnej Polski, a dzisiaj my to deformujemy. Ja nie wiem, czy pani Barbara Nowacka robi to specjalnie, czy ma jakiś ukryty w tym cel. Nie chciałbym tu dywagować, nie chciałbym tutaj, tak jak mówią reprezentanci partii rządzącej, próbować coś insynuować. Ale drodzy Państwo, no jeżeli dochodzi do takich sytuacji, no to no, naprawdę myślę, że nawet w osobie, która dąży do zgody, no pojawiają się pewne wątpliwości. No
A Barbara Nowacka będzie starała się według pana posła wrócić do tego pomysłu.
nie możemy tak postępować.
No na razie odstąpiono pod naciskiem naszej stacji, ale także wielu osób. Czy Barbara Nowacka w tej szerszej perspektywie będzie dążyła do tego?
Znaczy ja nie oceniam wysoko misji pani Barbary Nowackiej w Ministerstwie Edukacji. Obawiam się, że tak. Obawiam się, że tak. Nie rozumiem, dlaczego nie ma zrozumienia, że bez kształtowania wiedzy, bez znajomości historii, bez kształtowania uczuć patriotycznych, no Polska będzie traciła swoją tożsamość. No jeżeli faktycznie jest taki głęboki cel w tym rządzie, żeby Polskę zintegrować w Unii Europejskiej, żeby Unia Europejska stała się takim bezpaństwowcem, bez reprezentacji narodu, no to może faktycznie to jest strategia, do czego nas to doprowadzi.
A może łatwiej kierować niewykształconymi?
No na pewno łatwiej kierować niewykształconymi, no ale myślę, że w nas rodzicach, W nas Polakach jest takie pragnienie i taka chęć, żeby nasze dzieci były świadome, żeby nasze dzieci były wychowane właśnie w otoczeniu takiej świadomości patriotycznej, żeby znały historię, no bo dzisiaj historia jest relatywizowana, historia jest przedstawiana w różnych ujęciach, a przecież historia jest jedna. To nasi przodkowie krwią napisali tą historię. Ta nasza niepodległość nie została nam dana za darmo, musieliśmy sobie ją wywalczyć w krwawych konfliktach. No i też dzięki edukacji, dzięki literaturze. No i tutaj stawiam kropkę w tym temacie.
I właśnie, stawiamy kropkę. Marcin Gwóźdź, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Panie pośle, pięknie dziękuję za rozmowę i życzę dobrego dnia.
Dziękuję wzajemnie, pozdrawiam Państwa i do zobaczenia.
A my, drodzy Państwo, dobro.